Cześć, witajcie. W sieci pojawił się właśnie nowy zwiastun gry The Blood of Dawnwalker i daje nam on jak dotąd najlepsze spojrzenie na ten tajemniczy, mroczny tytuł. Gra jeszcze nie wyszła, więc wszystko, co wiemy, pochodzi właśnie z takich materiałów. Usiądźmy więc wygodnie i przeanalizujmy klatka po klatce, co dokładnie twórcy pokazali nam tym razem. Pierwsze ujęcia zwiastuna od razu ustalają niezwykle ciężki i posępny nastrój. Jesteśmy rzuceni w sam środek upadłego gotyckiego świata. Widzimy tu wszystko, czego fani mrocznego fantasy mogliby sobie życzyć. Skąpane w gęstej mgle lasy, zrujnowane monumentalne budowle i wszechobecne poczucie rozkładu. Wizualnie trailer krzyczy Dark Fantasy. Paleta barw jest wygaszona, a jedynym żywym kolorem jest często czerwień krwi, co jak się za chwilę okaże ma kluczowe znaczenie. Chwilę później trailer przechodzi do sedna, czyli walki. I od razu widać, w jakim kierunku idą twórcy. Starcia są powolne, metodyczne i mają swój ciężar.
This will be a great opportunity to show you our combat system.
Każdy zamach mieczem wydaje się być przemyślany, a uniki i znalezienie luki w obronie przeciwnika będą tu kluczowe.
Our goal was to make the player feel like a real swordmaster who closely observes his enemies. We'll begin this fight by using Acro Dust to stun one of the enemies.
Widzimy tu klasyczne elementy dla gatunku Souls-like. Bohatera z mieczem, który musi mierzyć się z przeciwnikami znacznie przewyższającymi go rozmiarem.
Now, when you attack, you choose one of four directions: up, down, left, or right, in order to hit the opponent where he is unable.
A skoro o wrogach mowa, zwiastun prezentuje nam kilku z nich. Mamy tu do czynienia z groteskowymi, zdeformowanymi bestiami, a także z czymś, co wygląda na opancerzonych upadłych rycerzy. Ich powolne, ale potężne ataki sugerują, że każdy pojedynek będzie wymagającym tańcem śmierci.
Coen is using his claws to attack when he's Blood Guards are dual-wielding opponents.
Jednak najważniejszy fragment zwiastuna to ten, który wreszcie w pełnej krasie pokazuje unikalną mechanikę gry.
Their attacks are pretty strong. Of course.
W kilku dynamicznych scenach widzimy, jak postać bohatera dosłownie poświęca część swojego życia, co sygnalizuje widoczny spadek na pasku zdrowia, aby uwolnić potężne krwiste zaklęcie obszarowe.
And now let's cast Burning It's a hex which boils the enemy's blood and burns their skin, dealing physical damage over time. Burning It's a hex which boils the enemy's blood and burns their skin, dealing physical damage over time.
To jest właśnie sedno The Blood of Dawnwalker zwizualizowane na ekranie. Zwiastun mówi nam wprost: twoje zdrowie to nie tylko pasek życia, to twoja amunicja.
Alright, time to finish this fight. Let's use the final activation charge to cast the Artery ability, which, oh, which actually decapitated the last opponent.
To fundamentalna zasada ryzyka i nagrody, która będzie definiować całą rozgrywkę. Każde potężniejsze uderzenie będzie nas osłabiać, stawiać przed ciągłym dylematem, czy warto ryzykować śmierć dla jednego potężnego ataku?
Arrow. And similarly, when defending, you have to take note of the enemy's intent and the direction of the attack. From the left side of the screen, once her stamina runs out, Coen will have an opportunity to strike and deal some damage.
Nowy zwiastun The Blood of Dawnwalker robi dokładnie to, co powinien. Nie tylko potwierdza, że mamy do czynienia z rasowym, wymagającym Souls-like'iem, ale przede wszystkim pokazuje w akcji jego najbardziej unikalny element – system magii krwi.
But be careful, because Sandra is quick to counterattack and she will also try to restore her life. Meanwhile, look at the indicator just below her health and stamina.
Wszystko to opakowane w niezwykle sugestywną, gotycką atmosferę.
It's a timer for the boiling blood skill that you've seen in the C G I trailer.
Fani gatunku powinni mieć ten tytuł na swoim radarze i czym prędzej dodać go do listy życzeń na Steamie.
So if we don't hurry, the timer goes down to zero and Coen will eventually
Czekamy na więcej.